Dzień dobry Państwu. Dzisiaj próbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto kredyt hipoteczny załatwiać z pośrednikiem. Pośrednictwo kredytowe w Polsce jest bardzo popularne. Około pięćdziesiąt procent transakcji kredytu załatwianych jest z udziałem pośrednika. Ale oznacza też, że można samemu. I stosując rozumowanie a la Zosia Samosia, można by powiedzieć, po co mi pośrednik? Przecież mam internet. Wchodzę w internet, sprawdzam oferty banków, wybieram dwie lub trzy najtańsze i kieruję się do tych właśnie banków. Część rzeczy przecież mogę załatwić też przez internet. Więc wydaje się, stosując takie rozumowanie, że pośrednik nie jest niezbędny. Teoria teorią, a praktyka praktyką. Internet nie zawsze prawdę ci powie. Z internetu nie dowiesz się o możliwości negocjacji, które czasem banki mają w ofercie. Bo przecież bank nie napisze, że mamy marżę dwa punkty, ale jak ponegocjujesz, to możemy zejść na jeden przecinek siedem. Nigdzie też na stronie internetowej nie znajdziesz informacji, że bank niespecjalnie w danym okresie interesuje się udzielaniem kredytów hipotecznych. Nazywa się to brak apetytu na kredyt. Czyli albo wykonali plan, albo mają inne tematy kredytowe, na których wolą zarabiać. W przypadku promocji dochodzi inny problem. Rzeczywiście czasem bank wprowadza jakąś bardzo ciekawą promocję, ale wówczas bardzo wydłużają się terminy uzyskania decyzji kredytowej. I tego też nie dowiesz się z internetu, czyli że czas oczekiwania na umowę kredytową wydłużył się z dwóch tygodni do pięciu czy sześciu. Nie zawsze też na bieżąco oferty są aktualizowane w bankach. Czasem wystarczy tydzień różnicy i już dostaniesz informację nieaktualną, bo bank nie zdążył wprowadzić zmian do oferty. Nie dowiesz się także z internetu, że procedury niektórych banków są absolutnie nie do zaakceptowania. Szczególnie jeżeli masz trudną transakcję, na przykład kupujesz dom, działkę budowlaną, czy nie mieszkanie, które ma księgę wieczystą, tylko coś znacznie trudniejszego. Czasem twoje dochody też nie są uzyskiwane w sposób prosty i wtedy może okazać się, że procedury w takiej sytuacji uniemożliwiają skuteczne przeprowadzenie transakcji.
Dla osób związanych z bankowością oczywiste jest też, że nie wszystkie banki hipoteką się interesują. Nawet jeżeli mają w ofercie taki produkt, to wcale nie znaczy, że on jest dostępny lub łatwo dostępny. No, takim bankiem, który nigdy w hipotece nie, e, nie miał dobrej oferty, nigdy nie był zainteresowany, jest Citibank. Zdarzało się, że tam trafiali klienci, męczyli się bardzo długo, żeby to potwierdzić, a przecież jest to wiedza powszechna wśród osób związanych z bankowością. Jeśli jednak wybierasz się do banku i chcesz tam uzyskać kredyt bez udziału pośrednika, to pamiętaj, że doradca, z którym się kontaktujesz, też nie zawsze prawdę ci powie. Doradcy kredytowi są wynagradzani najczęściej od wolumenu sprzedaży. Czyli jeżeli Twoja sytuacja jest niepewna i taką informację dostaniesz od doradcy kredytowego, czyli uczciwą, no to w przypadku tej osoby, czyli tego doradcy, przekazanie Ci takiej informacji będzie bezsensowne, bo możesz sobie pójść do innego banku. Więc lepiej powiedzieć tak, będzie kredyt, oczywiście załatwimy, bo wtedy jest większa szansa, że zostawisz tutaj swój wniosek kredytowy i jeżeli to się wydarzy, jeżeli się akcja zakończy powodzeniem, to ów doradca dostanie jakąś tam prowizję czy wykona plan. W związku z tym, że banki dawno już się nastawiły na sprzedaż, stawiają doradcom odpowiednie wymogi, więc często jest sytuacja jeszcze gorsza, że zostaniesz perfidnie oszukany przez doradcę. Na przykład obieca ci kredyt w dwa tygodnie, w trzy tygodnie, czy nawet w tydzień, wiedząc o tym, że potrwa to co najmniej miesiąc. Czasem też się zdarzy, że zostaniesz oszukany na parametrach kredytu. Nawet jeżeli w formularzu informacyjnym dostaniesz, że marża jest dwa i pół procent, to doradca będzie się przekonywał, że postara się wynegocjować w banku z szefostwem tak, żeby ta marża była niższa, bo to się zwykle udaje. Oczywiście, jeżeli się nie uda, a już nie będziesz miał czasu na inny kredyt, no to pozostanie ta marża, która była ustalona na początku. Takich kłamstw spotykam bardzo wiele. Jeszcze jest jedna kwestia, o której właściwie się nie mówi, że najczęściej osoby pierwszego kontaktu w banku, kiedy mówimy o kredytach hipotecznych, to osoby bardzo mało znające tę, tę tematykę, często wręcz dzieci. W przypadku doświadczonego doradcy kredytowego, bo przecież takowi w bankach istnieją, znam ich wielu, to nie jest tak, że w bankach pracują sami amatorzy, Ale jeżeli jest doświadczony doradca kredytowy, to zdecydowanie woli pracować z, z pośrednikiem. Od pośrednika, który zna się dobrze na temacie, dostaje gotowy temat, ma tylko ten wniosek zarejestrować i e, uruchomić całą procedurę. W momencie, kiedy musi zaczynać sprawę od zera, czyli przychodzi do niego klient, spotkanie jedno, spotkanie drugie, ustalenie, dokumenty, traci czas. W związku z tym ci naprawdę doświadczeni doradcy kredytowi z banków zdecydowanie preferują pracę z pośrednikami, bo wtedy mogą zrobić nawet dwadzieścia kredytów miesięcznie, a nie zajmować się obsługą klientów z ulicy. Czyli najczęściej, jeżeli idziesz do banku, to będzie cię obsługiwała osoba o niewielkiej wiedzy. Wróćmy do tematu pośrednictwa. Aby to miało sens, musi to być fachowa usługa. Ma to być kredyt udzielony bez zbędnych emocji. I to jest właśnie cecha charakterystyczna dobrej, profesjonalnej usługi. Przede wszystkim masz stały kontakt z doradcą, jesteś na bieżąco informowany, co się w sprawie dzieje. W każdej chwili możesz zadzwonić, umówić się czy napisać maila. W naszym interesie jest to, aby odpowiedzieć Ci jak najszybciej i pilnować Twoich spraw. W bankach jest często w ten sposób, że opiekuje się sprawą jakiś doradca, idzie na urlop, nie przekazuje spraw, ponieważ no każdy ma swoje kredyty i może się okazać, że Twoja sprawa leży, bo ów doradca po prostu jest na urlopie i nie umiał sobie poradzić z tym, żeby swoje sprawy przekazać innej osobie. Często mówię w takich sytuacjach, że kłopoty to nasza specjalność, czyli jeżeli cokolwiek złego się dzieje w sprawie, a nie umiesz sobie z tym poradzić, nie wiesz, do kogo zadzwonić, nie wiesz, w jaki sposób rozmawiać i jak wyjaśnić daną kwestię, no to żółtodziób potknie się na pierwszym lepszym problemie. Często jest tak, że w danym kredycie jest pięć czy sześć problemów, o których nawet klient nie wie, ponieważ załatwiamy to za jego plecami, wyjaśniając bezpośrednio konkretne wątpliwości z bankiem albo bezpośrednio z doradcą bankowym, do którego kierujemy temat, albo na wyższym szczeblu. Najważniejszą cechą skuteczności pośrednika, mówię oczywiście o fachowej usłudze, to jest to, że my nie pracujemy z bankami, pracujemy z ludźmi.
W danym banku pracują tysiące ludzi. My do współpracy wybieramy sobie konkretne osoby, konkretnych doradców, których znamy, którzy mają wiedzę, którzy rozumieją temat. Dzięki temu zawsze istnieje możliwość rozmowy w sytuacji, kiedy sprawa się komplikuje. Powyższe nie oznacza, że bank jest zły, a pośrednik jest dobry. Założenia. E, oczywiście zdarzają się również bardzo dobrzy pracownicy w bankach, można do nich trafić i przeprowadzić sprawę bardzo profesjonalnie. Tylko pytanie, czy nie udałoby się gdzieś tego zrobić taniej. Tego pracownik banku ci oczywiście nie powie. Natomiast też nie jest tak, że każdy pośrednik, każdy doradca u pośrednika to fachowiec wielkiej klasy. I tutaj znalazłem taki właśnie fragment z maila, który otrzymaliśmy od naszej klientki, która opisywała swoje doświadczenia z innym pośrednikiem. Pozwolę sobie zacytować. Niestety trafiłam fatalnie i wszystkim opowiadam o usługach tej firmy oraz tej konkretnej osoby. Brak kontaktu, sześć miesięcy załatwiania kredytu, dwie zaliczki u dwóch deweloperów przepadły. Oczywiście ta pani się nawet tym nie przejęła. Dostała decyzję negatywną na początku kwietnia, czyli miesiąc temu, nawet nas o tym nie poinformowała. Zdecydowanie nie polecam i na pewno tego tak nie zostawimy. Jak Państwo widzą, nie można generalizować, uznając, że u pośrednika będzie zawsze fachowa usługa i czujemy się bezpiecznie. To już Państwo sami muszą ocenić, ale przecież jest internet. Ja staram się przekazywać swoją wiedzę poprzez liczne publikacje, także poprzez filmy na YouTubie, więc no, ta wiedza jest w jakiś sposób weryfikowalna. Czasem są też opinie w internecie, głównie przeważają o firmach, które się źle wywiązują z tych zadań. Mam nadzieję, że na mój temat takich opinii Państwo nie znajdą, ale <laughs> nie śledzę tego. W działalności hipotecznej, w kredytach hipotecznych jestem już dwadzieścia pięć lat. Od samego początku, a mój naczelny doradca, pani Edyta, pracuje ze mną dwadzieścia cztery lata. Także jest to na tyle duży bagaż doświadczeń, że nie boimy się żadnej sprawy i dlatego też dla osób, które szukają kredytu, zapraszam do kontaktu i proszę pamiętać, że wszystkie informacje, które Państwo od nas uzyskują, zanim się Państwo zdecydują na skorzystanie z naszych usług, są bezpłatne. Także można zadzwonić, można się umówić.
I, i tak nie muszą Państwo korzystać z naszych usług, gdyby znaleźli Państwo ciekawszą ofertę. Oczywiście zapraszam też do kontaktu mailowego. Adres znajdą Państwo pod filmem. Na wszystkie maile odpowiadam osobiście. Ewentualnie, jak już mamy konkretną sprawę, poproszę Panią Edytę, aby ją poprowadziła. Dziękuję bardzo.